Dzisiaj król nad królami. Spółka uwielbiana przez polskich inwestorów dywidendowych oraz przez otwarte fundusze emerytalne. Mowa oczywiście o grupie Kęty. O spółce, która udowodniła, że na G P W też jest możliwy systematyczny, zrównoważony wzrost bez spektakularnych pomp i jeszcze bardziej spektakularnych spadków. To nie jest spółka na jedną noc, tak jak jakiś Mercator czy Bumech. Żadna ze spółek wchodzących w skład WIG dwadzieścia nie da nam takiej nudy i takiego wzrostu, jaki dają Kęty. I za to właśnie ją cenimy. Ale ostatnio nie dzieje się dobrze. Zarząd spółki widzi spowolnienie. A w dodatku fundusz Marshall Wace dosłownie ostatnio ujawnił krótkie pozycje na akcjach spółki. Obecnie grupa Kęty znajduje się w delikatnej korekcie, będąc notowana o około piętnaście procent od grudniowego szczytu. W tym materiale planuję sprawdzić, jak wyglądają wskaźniki fundamentalne tej spółki oraz czy sześćset siedemdziesiąt złotych za akcję firmy to wartość godziwa za naszego dywidendowego arystokratę, przed którym stoi kilka wyzwań. Znalazłem też jeden dość poważny czynnik ryzyka w zakresie analizy fundamentalnej, o którym powiem więcej, gdy spojrzymy w finanse firmy. Ale zanim to, napiszcie w komentarzu, jaki był wasz ostatni zakup na giełdzie. Będę tym samym wiedział, jakie akcje najbardziej was interesują. Dodam jeszcze, że jeśli nie lubicie przepłacać za prowizję, akcje grupy Kęty możecie kupić w X T B, które jest partnerem tego kanału oraz odcinka. Przejdźmy do naszej ustrukturyzowanej analizy, według której spółka może otrzymać od zera do pięciu punktów w zależności od tego, ile spełni kryteriów. Pierwszą rzeczą, jaką przeanalizujemy, to systematyczność, z jaką spółka podnosi przychody i zyski. Grupa Kęty jest w awangardzie firm z giełdy papierów wartościowych, których wyniki sprzedaży i końcowy zysk rosną regularnie z roku na rok. To jest może jakieś pięć procent wszystkich notowanych spółek, ale na pewno nie więcej. Za ten obszar spółce przypisujemy pierwszy punkt. Idąc dalej, rozważmy, czy jesteśmy w stanie powiedzieć, że spółka posiada silną pozycję rynkową na zasadzie biznesowej fosy. Moim zdaniem absolutnie nie. Spółka do takiego stopnia musi konkurować z innymi podmiotami, że gdy ceny aluminium mocno wzrosną, niektórzy klienci przerzucają się na tańsze substytuty. Profile aluminiowe można zastąpić stalowymi, kompozytowymi, a niekiedy profilami z tworzyw sztucznych. Z kolei gdy okna aluminiowe stają się cenowo niedostępne, zawsze można sięgnąć po okna P C V. W tym zakresie spółka traci możliwość zdobycia drugiego punktu.
Na początku odcinka powiedziałem, że odpowiemy sobie na pytanie, czy spółka jest obecnie tanio wyceniana. Analiza fundamentalna pozwoli nam w połowie odpowiedzieć na to pytanie. W końcu odnosi się ona tylko do przeszłości. Dlatego później przeanalizujemy perspektywy biznesowe, jakie rysują się przed spółką, aby mieć pełny ogląd na obecną wycenę firmy. Patrząc na wskaźniki, spółka pod względem fundamentalnym wygląda naprawdę dobrze. Wskaźnik cena do zysku na poziomie jedenastu i siedemdziesięciu pięciu. Jest to poniżej mediany z ostatnich dziesięciu lat, która wynosi dwanaście przecinek czterdzieści sześć. Wskaźnik cena do wartości księgowej na poziomie trzy przecinek sześć. Całkiem sporo jak na tę spółkę. W dwa tysiące czternastym roku wynosił on zaledwie jeden. Od tego czasu wzrósł prawie czterokrotnie. Wskaźnik Enterprise Value to EBITDA kształtuje się na poziomie osiem przecinek trzydzieści pięć. Niby niedużo, ale analizowany przeze mnie ostatnio PayPal może się pochwalić niewiele wyższym wskaźnikiem na poziomie dziewięciu. A mówimy jednak o firmie z indeksu Nasdaq i S and P pięćset. Debt to equity na poziomie czterdziestu trzech procent. Do granicznej wartości stu procent możemy uznać, że poziom długu jest niezagrażający spółce. Jeśli chodzi o zwrot z kapitału, wskaźnik R O E wynoszący trzydzieści procent i R O I C wynoszący dwadzieścia dwa procent to naprawdę solidne wyniki. Marża netto na poziomie dziesięć i pół znajduje się w okolicy dziesięcioletniej mediany. Jak w każdej analizie, muszę poświęcić chwilę wolnym przepływom pieniężnym. W przypadku grupy Kęty widzimy teraz na ekranie, że spółka rok w rok generuje free cash flow. Wskaźnik price to free cash flow wynoszący niecałe siedem jest na bardzo dobrym poziomie. Ale żeby nie było tak kolorowo, to uważajcie teraz. Na początku materiału wspominałem, że jest jeden niepokojący czynnik. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim Grupa Kęty wypłaciła większą wartość dywidend niż wygenerowała wolnych przepływów pieniężnych i to już nie jest w porządku. Czemu zawsze zwracam tak dużą uwagę na wolne przepływy gotówkowe? Dla niektórych to może być niezrozumiałe. Otóż free cash flow oferuje klarowny obraz możliwości finansowych firmy w przeciwieństwie do zysku netto, który jest często zniekształcany przez elastyczne zasady rachunkowości. Zysk netto jest podatny na manipulacje poprzez różnorodne metody amortyzacji, tworzenie rezerw czy też subiektywne decyzje dotyczące momentu rozpoznania przychodów i kosztów. Te metody księgowe mogą zniekształcać rzeczywisty obraz finansowy przedsiębiorstwa, ukrywając potencjalne problemy lub nadmiernie optymalizując wyniki finansowe. Natomiast free cash flow skupia się na twardych danych, na realnych przepływach gotówki, które nie podlegają tak dużemu stopniowi interpretacji. To pokazuje, ile środków pozostaje w firmie po uwzględnieniu wszystkich niezbędnych wydatków na działalność operacyjną i inwestycyjną. Jest to miara bardziej odporna na kreatywną księgowość, dostarczająca bardziej bezpośrednich informacji o tym, ile gotówki firma faktycznie generuje.
Dla przykładu i porównania teraz widzicie przepływy pieniężne w spółce Lockheed Martin, która będzie jednym z następnych przedmiotów analizy na tym kanale. Jak widzimy, w zasadzie co roku spółka przeznacza zaledwie pięćdziesiąt procent wolnych przepływów pieniężnych na dywidendy, utrzymując tym samym zdrową strukturę dysponowania zarobioną gotówką. Tak czy inaczej, za analizę fundamentalną przyznaję spółce punkt. Żadna firma nie jest bez wad, w przypadku tej kulą u nogi w ostatnich latach jest wypłacanie wyższych dywidend niż wskazują na to możliwości według stanu wolnej gotówki. Przechodzimy do czwartego zagadnienia, jakim jest poruszana przed chwilą dywidenda. Kęty wypłacają regularnie dywidendy od trzynastu lat. Nie jest to stale rosnąca wartość dywidendy. Zdarzają się okresy z wyższymi, a później niższymi nakładami przeznaczanymi na dywidendę. Zarząd bardziej skupia się na maksymalizacji wysokości dywidendy w danym roku niż na tym, aby była ona cały czas rosnąca. Generalnie polityka dywidendowa zakłada wypłatę dywidendy na poziomie od sześćdziesięciu do stu procent skonsolidowanego zysku netto. Znamy już wstępne wyniki finansowe za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i tym samym możemy oszacować wysokość dywidendy, jaka zostanie wypłacona w bieżącym roku. Zarząd podał informację, że zysk za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok szacuje na poziomie pięciuset trzydziestu sześciu milionów złotych, czyli o dwadzieścia jeden procent mniej niż to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wspomniano także, że zostanie zarekomendowana dywidenda w wysokości osiemdziesięciu pięciu procent osiągniętego zysku netto, co daje nam około czterdziestu siedmiu złotych na akcję wobec sześćdziesięciu dwóch i pół złotego w ramach ostatniej wypłaty dywidendy. Gdyby ktoś teraz zdecydował się na zakup akcji po kursie sześćset siedemdziesiąt złotych, stopa dywidendy wyniosłaby w obecnym roku siedem procent. Kęty możemy uznać za jedną z najlepszych spółek na polskiej giełdzie pod względem dywidendowym. Mówię to zarówno pod kątem wysokości wypłacanych dywidend, jak i systematyczności ich wypłacania. Do pełni szczęścia brakuje jedynie, aby to były stale rosnące wypłaty, bo budowałoby to dodatkową stabilność dla inwestora przy szacowaniu rocznych wpływów z tytułu dywidend. Jeśli chciałbym budować kulę śnieżną z dywidend, to oczekiwałbym, że firmy, których akcje posiadam, będą dbały o systematyczny wzrost wypłat o te kilka procent rok do roku, abym miał poczucie, że z każdym rokiem mój yield jest coraz wyższy. Tak czy inaczej, Kętom dajemy punkt za dywidendę i przechodzimy dalej. Piąty punkt, który standardowo omówimy, to profil aktywności firmy i łatwość zrozumienia modelu biznesowego. Dla tych, którzy tak dobrze nie znają działalności spółki, powiem krótko, że Grupa Kęty działa w trzech segmentach. Segment wyrobów wyciskanych, systemów aluminiowych oraz opakowań giętkich. Każdy z segmentów to inna grupa odbiorców i to wskazuje, że spółka jest dość mocno zdywersyfikowana.
Co więcej, Grupa Kęty sprzedaje swoje produkty do ponad pięciu tysięcy odbiorców, więc nie występuje ryzyko koncentracji na poszczególnych kontrahentach. Według raportu spółki żaden z nich nie generuje więcej niż pięć procent przychodów. Struktura geograficzna sprzedaży jest również w miarę dobrze zdywersyfikowana. czterdzieści osiem procent przychodów pochodzi z Polski, czterdzieści jeden procent to pozostałe kraje U E, siedem procent to europejskie kraje, które nie należą do Unii. Poza Europę, w tym między innymi do Stanów, trafia tylko cztery procent produkcji. Gdybyśmy mieli zatem prognozować, czy dany rok będzie czasem koniunktury, to jest to trudne zadanie. Determinantów zysku jest w tej spółce naprawdę sporo i są one dość złożone. Dla przykładu, dla spółki korzystny jest tani dolar, w którym wycenia się aluminium, a jednocześnie korzystne jest drogie euro, bo w tej walucie spółka eksportuje najwięcej towaru. Dodatkowo liczą się też koszty aluminium i innych surowców, a także ceny energii. Sam popyt na produkty grupy Kęty, takie jak systemy aluminiowe, komponenty dla budownictwa, przemysłu motoryzacyjnego czy opakowań, jest cykliczny i mocno zależy od ogólnej koniunktury gospodarczej, trendów w budownictwie, motoryzacji czy sektorze spożywczym. Poza tym jest mnóstwo drobnych akcentów, takich jak cło handlowe na produkty wyciskane sprowadzane do Europy z Chin, czy wdrażany w Unii graniczny podatek węglowy. To wszystko powoduje, że wyniki spółki są mało przewidywalne dla takiego inwestora indywidualnego jak ja. W tym kontekście ja nie przyznałbym spółce punktu. Miałem w tym filmie odpowiedzieć na koniec, czy w mojej opinii spółka jest obecnie tanio lub drogo wyceniana. Nie powiem wam, czy ceny akcji w najbliższym miesiącu wzrosną czy spadną. Mogę jedynie powiedzieć, dlaczego nie mam i nie kupuję w tym momencie grupy Kęty. I to pomimo tego, że uważam spółkę za dobrze zarządzaną, dbającą o interes mniejszościowych akcjonariuszy i podejmującą dobre decyzje w zakresie dalszego rozwoju. Po pierwsze, po drugie i po trzecie, koniunktura. Niemcy, które są głównym kierunkiem eksportu, pozostają pod presją utraty konkurencyjności i deindustrializacji gospodarki. Widzimy, co się dzieje z ich przemysłem motoryzacyjnym. Co więcej, wzrost stóp procentowych w strefie euro doprowadził do kryzysu w sektorze nieruchomości w całej Europie Zachodniej. Firmy wstrzymują rozpoczęte już budowy, niejednokrotnie dochodzi też do utraty płynności na tym rynku. Nie jestem szczególnie optymistyczny względem europejskiej gospodarki. W Polsce też nie jest jakoś znacząco lepiej, bo zainteresowanie budową biur i centrów handlowych zmalało po pandemii. Widać też znaczący spadek rozpoczynanych inwestycji w budownictwie mieszkaniowym. Stolarkę aluminiową wykorzystuje się mniej więcej po dwóch trzecich procesu budowy.
Wcześniej sięga się po pręty żebrowane, a z informacji, jakie płyną z Cognoru, czyli innej spółki z G P W produkującej stal, wynika, że rynek prętów praktycznie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku stanął w miejscu. Kętom mogłoby lokalnie pomóc uruchomienie K P O oraz proces odbudowy Ukrainy, ale w tym momencie powoływanie się na takie zdarzenia byłoby co najwyżej oparte o myślenie życzeniowe, bez pokrycia w jakichkolwiek faktach. Biorąc jeszcze pod uwagę fakt, że głównymi akcjonariuszami tej spółki są otwarte fundusze emerytalne, które posiadają sześćdziesiąt pięć procent akcji, nie czuję, aby wprowadzenie tej spółki do portfela miałoby mi pomóc w osiągnięciu celu, jakim jest osiąganie dwudziestu procent zysku średniorocznie. Przynajmniej teraz, bo być może wyklarują się jakieś nowe czynniki, które zmienią mój pogląd na działalność tej firmy i na pewno Was o tym wtedy powiadomię. Spółka jest fair wyceniona, na pewno nie jest przewartościowana, ale też nie stanowi jakiejś okazji stulecia, abym teraz bez opamiętania miał kupować jej akcje. Żeby osiągnąć dwudziestoprocentowy wynik, muszę być trochę wybredny, zwracać uwagę nawet na najmniejsze mankamenty, które generują ryzyko obsunięć. Z kolei dla kogoś, kto poszukuje spokojnej spółki, dość stabilnego wzrostu, ale w długim terminie, to nadal będzie ciekawe aktywo do portfela polskiego inwestora. Na pewno nie sugerowałbym się obecnością pozycjami krótkiej sprzedaży należącymi do zagranicznych funduszy hedgingowych. Analizowałem pojawianie się tych pozycji w rejestrze krótkiej sprzedaży i na moje oko one w połowie bywają skuteczne, a w połowie nie. Fakt, że fundusz Marshall Wace otworzył taką pozycję na akcjach Grupy Kęty, nie ma dla mnie żadnego znaczenia w tym przypadku. Na koniec podsumowując, spółka w ramach naszej analizy otrzymała trzy punkty na pięć z możliwych, czyli dokładnie tyle samo, ile ostatnio analizowany PayPal oraz Archer Daniels Midland. Jeśli jednak jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zostawcie subskrypcję teraz, ponieważ zbieram materiał do analizy spółki, która zbierze maksymalną ilość punktów i prawdopodobnie zagości w moim portfelu. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!